Hi.
How are you?
Cześć, słuchajcie, witamy Was w końcu w piwnicy z powrotem, wróciliśmy.
Zmęczeni festiwalem, z całą serią festiwali w tym roku, jednym. <laughs>
Całym jednym festiwalem. No i zaczynamy od piwa, które blogerom bardzo pasuje, takim, co się nagrywają, bo...
Tak?
No?
No to mów dlaczego.
Bo co? Ja daję, jeszcze zanim to nalejesz.
No, bo ja to jest...
No.
Nie wiem w ogóle, o co chodzi, jak zwykle.
No dobra, no to patrzcie teraz, o.
Przeczytał. Przygotował się.
I co?
Dziś miś jest przygotowany.
Kamer, tak? No. <laughs> No i tyle.
Mhm. No dobrze.
Tyle z żartów na tym filmie, więcej nie będzie.
<laughs> Piwo dla kamer. Dlaczego my je pijemy? Nie, nie było, bo to jest tak, my jesteśmy bardzo poważnymi ludźmi. To jest poważny kanał.
Nas szanują.
I przygotowujemy się do każdego filmu, wiecie? I na dzisiejszy wieczór nie przygotowaliśmy, że będziemy pili to piwo, nie?
Nie.
Ale, że my jesteśmy ludźmi mało odważnymi, mało otwartymi, jesteśmy raczej zamknięci w sobie. No to co tu dużo ukrywać? No musimy sobie coś chlapnąć przed rozpoczęciem nagrywania, nie? Padło na kamerdynera. Ja tego piwa nie piję w ogóle. Miś się tym piwem zapija.
Znaczy nie piję trzeci raz w życiu. Pierwszy raz piłem je na festiwalu w Lublinie.
No to się zapijasz.
Może jak będzie film, znaczy będzie w końcu, to sobie zobaczycie.
Będzie <laughs> albo nie będzie.
<coughs> Z profesją. Bo tam właśnie pierwszy raz to piwo wypiłem.
Będzie, będzie.
I myślałem sobie, że będzie znacznie bardziej toporne, takie właśnie typowo brytyjskie, w sensie nic szczególnego w bazie słodowej, nic szczególnego w bazie chmielowej. I takiego zresztą piwa wtedy szukałem, bo mi się chciało pić, bo rowerem jechaliśmy. No i okazało się, że nie, że tu kurwa ludzie, ile tu się rzeczy dzieje. I w tej bazie słodowej mnóstwo biszkoptów, ciasta takiego słodkiego, czy takiej bułki jak babka upieczy, wiecie, jak przyjdziecie do babki, babka, uuu, bułki ci napiekła. A jeszcze moja to mówi tak, placka ci napiekła. I mówię, kurwa, no to placek zajebioza, to na słodkości, nie?
Moja to zawsze mówiła bałabuszki. Bo były takie...
No to przynajmniej wiedziałeś, że nie wiesz, o co chodzi. A ta do mnie, kurwa, placek, placek.
<laughs>
Mówię, no zajebiście, słodko będzie, no to słodko, kurwa, ja to gryzę, a to wiecie, zero, zero cukru.
Mówi pizza czy coś, nie? A że placek. W ogóle piwo jest... Dlaczego mówi Misio, że to jest nudne piwo, to że tak się niczego nie spodziewał?
Znaczy, no nie spodziewałem.
To jest ESB, Extra Special Bitter, tak?
No.
Angielski. Więc no raczej powinien być z tych nudnawych. A ten, uwierzcie, że naprawdę nie jest.
No i jak się już ta baza słodowa skończy, ta baza ta, no to się zaczyna zabawa z chmielami, z kwiatami, kurde, z takimi klimatami łąkowymi.
Ta baza.
Świetna sprawa.
Ja to jeszcze do tego mówiłem, że tu jest taki klimat herbaciany, jakiś tytoniowy taki, nie?
No tak, tak.
No kurczę, angielski chmiel, ale widać, że tutaj go nie pożałowano zdecydowanie. East Kent Golding.
Fuggles i Challenger. Trzy chmiele, ale chyba sypane łopatą, naprawdę, nie?
Piwo generalnie no, z tych słodszych, myślę, że w lecie w ciepły dzień może trochę męczyć, ale dzisiaj idealne.
Mega.
Natomiast to, co mnie zastanawia, to to, że jest napisane na butelce, że drożdże, które są używane, są propagowane przez browar samodzielnie. Nie wiem z jakich, ale może to one też tutaj nadają,
Nie jestem przekonany do końca, czy na festiwalu w Lublinie nam chłopaki z profesji tego nie mówili, ale ja miałem gorączkę.
są odpowiedzialne za ten smak.
Miś <laughs> był po 60 kamerdynerach.
A ja byłem po prostu napierdolony.
<clears throat> No nie wiem, przejrzymy ten film, jak puścimy go do internetu, to go wtedy obejrzymy, nie? I się dowiemy.
Jak już go Państwowa Agencja Przeciwdziałania Rozwiązywania Problemów Alkoholowych przepuści, to zobaczycie.
A no właśnie. Ale zobaczcie, jak to w ogóle, jak to piwo wygląda. Jak to było? Zobaczcie, jakie to piwo, jaka ta piana odpierdala lejsy.
Piana odpierdala lejsy, no. Znaczy tu jest brudne szkło, ale na moim jeszcze do niedawna było, zresztą zobaczcie, jak ja sobie tak przykleję, no to ona zostaje.
No. Moje szkło też jest brudne, ale no super.
Barwa jest świetna.
Herbata, nie?
Ja lubię takie ciemne piwo.
Mega. Super, ale w ogóle no wszystko fajne.
No i no naprawdę, naprawdę.
Wszystko jest fajne w tym piwie.
Znaczy, jak macie na przykład kogoś, kto mówi, kurde, wiesz co, weź mi, daj takie piwo, żebym sprawdził, jak to może smakować piwo. A wiecie, że na przykład no rzucanie kogoś w kogoś rowing jackiem na starcie nie jest dobrym pomysłem, no to mi się wydaje, że to piwo idealnie komuś wejdzie.
No, zdecydowanie.
Na pewno jest znacznie bardziej goryczkowe od zwykłego lagera.
Jest.
Bazę ma też znacznie większą.
To jest w ogóle, jakie to ma parametry?
Super.
13 plato.
No, tak.
Ja bym powiedział, że więcej, nie?
Że 15, no.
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 13 plato, 5,5 alkoholu.
Wczoraj rozmawiałem ze znajomym, słuchajcie, który właśnie takiego piwa szuka. Dałem mu do spróbowania. Powiedział, że to generalnie to, co szukał, bo miał kolegę, który warzył w domu obok, ale co były zamachy w Libii, to on właśnie go tam zastrzelono.
Stracił. O.
I już nie miał dostępu do dobrego piwa i dałem mu, mówił, że faktycznie
Nie zostawił mu kluczy.
zostawił mu klucze, nie receptur.
No dobrze, dobrze. Polecimy. Jeszcze raz polecimy. A my polecimy z kolejnym piwem. <laughs>
Dzida, kurwa!
Dziś będzie długa noc.
O.
Zdrówko wasze. Spoko. W ogóle to ja byłem przekonany, jak on zachwalał tego kamerdynera, byłem przekonany, że on mówi o dudziarzu, nie? Że ty mówiłeś, bo no, może się tam dogra coś.
Już się skończyło nagrywać. <clears throat> Nie żartuję, no mów.
Że jest. Były dwa takie piwa z profesji w małych buteleczkach, dudziarz i...
I trębacz.
Pamiętasz? No, napiszcie w komentarzach, jak ten drugi. Kurczę, no mega, takie ciężkie, mocne piwa.
Ja ich nie piłem w ogóle.
Pyszne. Nie piłeś ani jednego, ani drugiego.
Nie.
Warte. Warte, a tym bardziej Bimbrownik był drugi. O.
A no.
Dudziarz i Bimbrownik. I te piwa, mam wrażenie, że ludzie jakoś chyba się ich bali, bo mówię, one nie dość, że małe, to jeszcze takie mocne. I one chyba są w sklepach. Kup sobie to piwo. Polecam, naprawdę.
Dobra.
Na blogu żeśmy pisali o nim.
A ja wam polecam, znaczy ty pisałeś. A ja wam polecam <laughs> Kamerdyner.
Tak jest. Na dziś polecamy Kamerdynera, a my bawimy się dalej.
Party hard, kurwa.
<laughs> Uj, uj, uj. Potem na fejsie. Żeby była.